Please kill me. I don't wanna live anymore. Jesteśmy ponad głowami ludzi. To jest coros-, coroczny zjazd, taka giełda Januszy, którzy sprzedają swoje Passaty tutaj. I dzisiaj przyjechaliśmy kupić Passata w dieslu po okazyjnej cenie. O-o. Bardzo duża giełda. O, ale dobra, ale bajer. Uhuhuhu. Ale fajne. Dotknę. Uuu, fajnie. Auto pomalowane. To się cofnę, żeby wam je uchwycić całe. Proszę bardzo. Razem z panią.
A zobacz tutaj.
Bajer, co? Co, co myślisz o tym?
E, jako, jako znawca motoryzacji muszę stwierdzić, że moja Mazda N B F L jest ładniejsza, e, ale e, tą bym przyjął jako trzydziesty samochód.
Tu masz mikrofon, możesz powiedzieć. No nie wiem, stary. A, trzydzieści, co masz tylko trzydzieści samochodów, nie powodzi ci się, widzę, w życiu.
E, bo moje petrodolary są e, no, ostatnio troszeczkę ograniczone.
Aha. Ej, czekaj, idę to nakręcić z przodu. Uuu. O. Drapieżne. Drapieżne.
Zmasowali ten samochód. Zmasowany to jest poprzednia wersja, bo zmasowany to
Mówi się zmasakrowany. To jest najbrzydsze auto chyba tutaj. Strasznie jest brzydkie. Ale spoko. <laughs> Ale Mazda, Mazda jest ładna. Zawsze jak mówię o jakimś aucie, że jest brzydkie, to ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Czas na Rollsy. Podobno sprzedają tutaj Rollsy z Pizza Hut. Tam jest napisane Rollsy, motor. Trochę małe, nie? Taka duża uczelnia, taki mały bolid dla dzieci. Uhuhuhu. Mm, dalej, synku. No i znowu pan, pan z dużą lufą mi się wpieprzył. Ludzie się na mnie głupio patrzą, bo gadam do siebie. E, cały czas szukam, gdzie mogę kupić używanego Passata T D I. I nigdzie nie ma. Są tylko nowe Passaty. I Tiguan, ale takich nowych to ja nie chcę. To jest Golf, ale duży Golf. Bardzo duży Golf. Z tyłu ktoś stoi. Jest duży Golf. Bo jak wiadomo, w Golfie są najlepsze imprezy. Tylko że to nie jest Golf trójka, tylko jakiś nowszy. Więc nie wiem, czy to się liczy do dobrych imprez. Volkswagen produkuje tylko Golfy w różnych wiel- wielkościach. To jest Golf największy. Dla dużych ludzi. Przyciemniane szyby.
Patrzcie, jakie paluchy. Brudne. Taki profesjonalizm jest na Motor Show. Są brudne palce na szybach. To jest najmniejszy z Volkswagenów Golfów. Proszę bardzo. Jest taki mały, że nawet nie ma bagażnika. Piękny Golf. Volkswagen stwierdził, że kultura hipisowska jest im bardzo bliska. I kiedyś mieli starego ogóra i teraz robili nowego. I w ogóle już nie ma klimatu, bo jest nowy, ale jest wielki. To jest dobry samochód dla naszej redakcji. Dupa wypięta w moją stronę. No jest fajnie. O, ale nowocześnie. Mm. Ale tu jest kupę miejsca, powiem wam. Skóra. Dobra jakość. Niemiecka precyzja. Wiecie, jak to jest. Ludzie jeżdżą na rowerze, bo nie stać ich na samochód. Jeśli są nieco bogatsi i już stać ich na samochód, to najczęściej kupują Skodę. Skoda to jest naturalny przystanek między rowerem a samochodem. No i proszę, i mamy Skodę Yeti. Która jest czerwona, a Yeti był biały, więc to jest kłamstwo. Porsche. Porsche to taka Skoda, tylko że droga. Wszyscy się nim zawsze jarają. Chociaż są lepsze auta. Patrzcie, pan robi zdję- zdjęcie tabletem, ale siara. Nie ma kamery, bieda. Ale zobaczmy Porsche z bliska. Porsche z rowerem na dachu. Cóż za kurwa idiotyczny pomysł. Rower Porsche. Kupię se rower, kupię se rower Porsche tylko po to, żeby nosić go na dachu Porsche. Porsche ostatnio ma problemy finansowe, więc budują pół samochodów z klocków Lego. Połowa auta jest normalnie, pół jest z klocków Lego. Ma to swoje plusy. Jeśli się rozpadnie auto, szybko można złożyć do kupy, ewentualnie dobrać z innych zestawów Lego System na przykład. To jest to, na co tu czekałem, to jest Golf, moi drodzy. Jedyny prawdziwy samochód.
To jest Golf cztery klasyka tuningu.
Fajny. Ma taką kierownicę jak ja w Maserati. To najważniejsze. Uuu. No i nareszcie znalazłem. Moi drodzy, poszukiwane T D I trzeba szybko wymontować. Są śmieszne nalepki na szyby. Można sobie kupić. Super. Super. Styl i jakość polska. Dziękuję bardzo. To jest fajne. Sportowe i szybkie. Nie jest to co prawda Golf, ale też może być. O, tam, tam dalej jest fajniejsze auto. Trzeba przejść naokoło. Ale znalazłem... Nie, nie znalazłem drogi. Okej. Okay.
dwa na dziesięć. Spójrzcie na to. B M W, B M W jest obklejone taśmą. Tak się w Polsce reperuje samochody. Zakleja się taśmą. Albo grubo, albo wcale. Czajcie to? Jest super. To jest dopiero poklejone. Musiało mnie dużo stłuczek. Naprawy polskie tak właśnie wyglądają. Dziękuję bardzo. Idę stąd, bo zaraz mnie wygonią. Smut-, smutny pan stoi z ulotką. Wezmę, bo ten taki smutny stoi. Wziąłem. Co wziąłem? O, katalog Honda. Ej, mam coś dla ciebie, stary. Proszę, od redakcji dostaniesz. <laughs> To mi się podoba. To jest fajne auto, G T osiemdziesiąt sześć. Lider niezawodności, patrzcie, jest niezawodny. Ma płetwę rekina na dachu i temu jest groźny pod wodą. Któż, kto wie, może, może nawet potrafi pływać. Super auto bez szyby. Hmm. Ciekawe, jak się tym jeździ. Wszyscy robią zdjęcia. A ja nie robię zdjęcia. Albo zrobię zdjęcie.
A, bo tu jest Hyundai, Marysia już poleciała do Alandy.
Tada. O.
Patrz, Eliza Hyundai dziesięć.
Patrz, Eliza Hyundai dziesięć! Uuu! Eliza Hyundai dziesięć! Ja cię. Ale małe autko.
Coś ci nie pasuje tej?
Tak, że jest małe. <laughs> Co ma?
Czujniki cofania.
Zajebiście, stary. Też mam czujnik cofania, nazywa się zderzak. Jeśli usłyszysz krach, to znaczy, że jest za daleko. <laughs> Patrzcie, to po to tu przyszliśmy dzisiaj, żeby zobaczyć Hyundai i dziesięć. To jest samochód tego dnia. Jeep. Płaczą. Smutek jest nawet na Motor Show. Jest smutek. Jest Jeep. Nowy Jeep i stary Jeep. <laughs> Gwałtowne ruchy. Stary Fiat, nowy Fiat. Jest stary Fiat. Jest dziecko i nowy Fiat. Stary i nowy. Widzicie różnicę? Ja nie, bo to jest nadal Fiat. Super fajne furki. Maserati. Zrobić zbliżenie. Powoli. Żeby groźnie wyglądało. Spójrzcie, jak groźnie wygląda. I z powrotem. Dziękuję. Motor Show jest nadal mniejszy niż Poznań Game Arena, ale jest dosyć duży. Jak na czwarte takie targi w Europie, spodziewałem się, że będzie tu więcej rzeczy i ludzi, ale nie jest. Tu jest kamera, się gapię gdzieś w bok.
Czasem się ciężko przepchać, bo jest bardzo dużo wózków. Ale poza tym super. Są ludzie, mają większe aparaty niż ja kamerę i trochę mi jest wstyd. Ale nie interesuje mnie to. I tak się sam nagrywam. Innych nie będę. Ha, ha, ha. sześć A, idę do sześć A na motocykle. Gdzie to teraz jest? sześć. sześć A jest w lewo. To idziemy. Słońce mi wali prosto w ryj. Trzeba się jakoś ogarnąć. Zupełnie nie mam pojęcia o motocyklach. Tak naprawdę nie zapisałem się jeszcze jako dawca nerek, więc nie kupiłem sobie motocykla. Ale może jak się zapiszę, to sobie jakiś kupię. No kto wie. No proszę, i połówki ludzi leżą. Tak to jest, jak się za długo na motor show przebywa. To są połówki ludzi, potem zostają z człowieka tylko. O, ale bajer. Taki mógłbym w dżunglę jechać. Takim bajerem. Trochę odsunę, żeby wam pokazać. Samochód typu Minecraft. <laughs> Ani to motor, ani to nie motor. Co to jest? Patrzcie, jaką ma rozbudowane bajery tu są normalnie. Mhm. Słuchawki można sobie podłączać. Yeah. Zestaw audio, na pewno coś słychać, ale bestia. Ja pierdzielę. <laughs> Zajebiste. Taki mógłbym się wozić. Spójrzcie na to, kurde, tutaj. V osiem Audi. To jest dobre. Próbuję to zrobić jakoś dalej. O. Nie no, super. To, to jest dobre. Stylowe, jak z filmu. Steampunkowy motor. Bajer. Bajer. Bajer, fajne. Kurwa, no i przelezie, no. Co za ludzie po prostu. No nie widzi, że nagrywam. A jest takie auto tylko do pływania. Wow. Zajebiste. To bym mógł. Pływałbym. Pływałbym. Zdecydowanie. O kur... O kur. Fajne. Zabaweczka. Na komunie. Na komunie. Tutaj zabawki na komunie. To dobrze. Mamy teraz e, kwiecień. Za chwilę sezon komunijny, żeby wszyscy wiedzieli, jakie prezenty kupować. Hey baby. Hey baby. Mm. <laughs> Idziemy dalej. No proszę, jak ładnie. <laughs> Laseczki. A można sobie ubezpieczenie na malucha zarejestrować. Ciekawe po co? Może jeszcze A C?
Ale ekstra. To jest to. A większość tego można tu przejść w godzina albo dwie. Bez szału. Miejsce, gdzie huczy bas. Super. Bomba.